Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy godzinę 9:02. Zaczynamy więc dzisiejsze rynkowe espresso, pierwsze w 2023 roku. Witam serdecznie wszystkich i w nadchodzącym roku życzę samych udanych transakcji. Z tej strony Adam Kolecki. Proszę Państwa, dzisiaj tak naprawdę jest pierwszy dzień roku, kiedy rynki będą w sposób już pełny uczestniczyć, że tak powiem, w pełnej zmienności i wszystkie rynki się otworzą. W dniu wczorajszym mieliśmy jeszcze na większości rynkach, zwłaszcza za oceanem, święto, dzień wolny, nie chodził Wall Street, nie chodziła inne giełdy i część rynków europejskich, towary nie chodziły również, ponieważ giełdy terminowe w Chicago były pozamykane i w Nowym Jorku. W związku z tym te wczorajsze zmiany cen były marginalne, niewielkie i dopiero dziś rynek rozpocznie prawidłowy handel. No i widać wyraźnie, że ten dzisiejszy dzień przyniósł już pierwsze zmiany, o czym za chwilę. Najpierw jednakże kilka słów na temat danych rynkowych, które w dniu dzisiejszym się pokażą i które mogą mieć wpływ. Rano już, w zasadzie w nocy polskiego czasu wyszedł finalny odczyt indeksu PMI przemysłowego dla Chin. To jest dość istotny wskaźnik, pokazuje kondycję, potencjalną przyszłą kondycję przemysłu w Chinach i ten wskaźnik spadł z 49,4 na 49, aczkolwiek wyszedł odrobinę 0,2 lepiej niż rynek oczekiwał. Tym niemniej jest to poniżej 50 punktów, czyli granicy rozdzielającej rozwój od kurczenia się. Innymi słowy, kurcz w Chinach możemy oczekiwać w najbliższym okresie jednak cały czas kurczenia się przemysłu, produkcji przemysłowej.
O 8 rano polskiego czasu wyszła inflacja z Turcji. No i tam obserwujemy spadek inflacji, aczkolwiek spadek z bardzo, bardzo wysokich poziomów. Ostatni odczyt inflacji za listopad to był 84,4, odczyt za grudzień opublikowany dziś to 64,3, czyli inflacja ogromna. No i o godzinie 14 będziemy mieć bardzo ciekawy odczyt, inflacja konsumencka, dane wstępne z Niemiec. Tam oczekuje się, iż wstępna inflacja rok do roku wyniesie 9,1% przy odczycie ostatnim za listopad 10, natomiast inflacja HICP 10,7 przy ostatnim odczycie 1,3. To jest dość istotny wskaźnik, bardzo nawet istotny, głównie dla euro przede wszystkim, bo Niemcy jako państwo o największej gospodarce w strefie euro mają dość istotny wpływ na politykę pieniężną prowadzoną przez Europejski Bank Centralny i myślę, że członkowie ECB, Rada Dyrektorów ECB spogląda jednak bardziej uważnym wzrokiem na inflację w Niemczech niż na przykład inflację w innych krajach należących do strefy euro. O godzinie 15:30 PMI przemysłowe dla Kanady, a o 15:45 PMI przemysłowe z USA, ale to już odczyty finalne i wydatki budowlane o 16:00. Można więc powiedzieć, że te dane dzisiejsze najważniejsze to są dane z Niemiec, dane inflacyjne. Zerknijmy teraz na wykresy. Zacznijmy od euro-dolara. No tu się niewiele dzieje. Jeżeli chodzi o euro-dolara, to cały czas od połowy grudnia jesteśmy w wąskim trendzie bocznym pomiędzy 1,0580 a 1,0740. Jednakże widać, że euro-dolar nie ma siły wyjść mocno powyżej poziomu 1,0740, 1,0750. Czerwona belka, którą stali bywalcy rynkowego espresso doskonale znają, która została wybita, ona została wybita, jednakże rynek jakoś mocno nie odszedł, jakoś mocno nie wzrósł po jej wybiciu. Mało tego, dziś po otwarciu rynków obserwujemy, zwłaszcza ostatnia godzina, takie troszkę tąpnięcie. Można więc oczekiwać, że będziemy gdzieś tu zmierzać w kierunku dolnego ograniczenia, czyli 1,0570, czyli krótkoterminowo euro-dolar może zaliczyć korektę całego tego ruchu wzrostowego i tu krótkoterminowo wsparcie to jest 1,0580, później na wykresie 4-godzinowym średnia 200 to jest 1,0530, 1,05, no 28, 30, tak? I to są takie poziomy, a później no to 1,0425. Przy czym ten drugi poziom 1,0420 widziałbym raczej, jak już, to dopiero po payrollach, payrolle, które są w piątek. Natomiast, tak jak mówię, wygląda na to, iż krótkoterminowo rynek zbiera się tu do jakiejś korekty technicznej po tych wzrostach, które trwają praktycznie nieprzerwanie od początku listopada. Nieprzerwanie w tym sensie, że nie było jakiejś korekty trwającej dłużej niż 3 dni, tak? Wcześniej oczywiście były korekty, ale to były takie krótkoterminowe korekty. W przypadku euro-dolara takie dość istotne wsparcie jest też 1,0330. Tam mamy przecięcie się średniej 55 i 200. I to jest, proszę Państwa, pierwsze takie przecięcie, jeżeli na to spojrzymy, pierwsze przecięcie od mniej więcej czerwca 2020 roku. To jest wtedy po raz ostatni średnia 55 przebiła 200, co po pierwszej też takiej fali wzrostowej tuż po COVID-zie, tuż po wybuchu pandemii. I to było przyczynkiem do tego, że później ten trend był kontynuowany przez kolejne ponad pół roku. Bo w zasadzie od czerwca, no półrówno prawie pół roku, od czerwca do pierwszych dni stycznia. Czyli czerwona przecina niebieską. Teraz też mamy do czynienia z taką sytuacją. Czerwona, czyli 55, która już dość mocno rośnie, przecina dwusetkę i też to się dzieje po pierwszej fali wzrostowej. Także na to bym zwrócił uwagę. Czyli krótkoterminowo raczej do dołu, średnioterminowo szukałbym okazji do otwierania długich pozycji troszeczkę niżej, znaczy troszeczkę, no sporo niżej, czyli dopiero w okolicy 1,04, 1,03, 50, 1,03, 30, ale to dopiero po, myślę, że po raporcie z rynku pracy. Również ta ostatnia godzina, czyli teraz w zasadzie już po 9 rano, przyniosła wybicie się kabla z wąskiego trendu bocznego. Kabel, czyli GBP USD, które pozostawało w wąskim trendzie od mniej więcej 20 grudnia, od dołu 1,1990, od góry 1,2130. Obecna świeczka godzinowa powoduje wybicie z tego wąskiego trendu. Można krótkoterminowo pokusić się tu o sella ze stop lossem 21,50. Target. Myślę, że funtowi należy się jakaś korekta techniczna. Pierwsze wsparcie 1,1788.
I zerknijmy jeszcze na Australijczyka. Elipsami, takimi kółkami zaznaczyłem miejsca testowania średniej dwusetki na wykresie dziennym. W zasadzie od kwietnia ubiegłego roku mamy piąty test średniej dwusetki. I dzisiejsza sesja pokazuje, że ten test również będzie nieudany, bo świeczka dzienna rysuje się nam spadkowa. Jeżeli tylko dzień zakończy się tak jak teraz, może to oznaczać, iż Australijczyk będzie zmierzał w kierunku 0,6650. Tym niemniej to jest krótkoterminowe podejście, tak? Czyli krótkoterminowo na sell, średnioterminowo natomiast myślę, że w najbliższe wsparcie to jest 0,65, które raczej powinno powstrzymać kolejne spadki. Jeżeli by padło, no to później mamy poziom mniej więcej 0,6360, czyli krótkoterminowo do dołu, średnioterminowo myślę, że jest to tylko korekta tej pierwszej fali wzrostowej, która panowała od października i docelowo w dalszej części roku, no to będziemy zmierzać na poziomy 0,7550, ale to na razie jeszcze takich miejsc do otwarcia pozycji długiej nie widzę. Jeszcze dwa słowa na temat złotego. Przypomnę, jutro mamy posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, która jednakże nie zamierza zmienić prawdopodobnie stóp procentowych. One pozostaną na niezmienionym poziomie, tak przynajmniej wskazują analitycy. Złoty lekko się osłabia. Przypomnę, w okresie świąteczno-noworocznym złoty osłabił się dość istotnie z 3,62 na 3,70, 4,62 na 4,70. Później 30, 30, 29 i wczorajsza sesja lekkie umocnienie i dziś znowu zaczynamy od osłabienia. Wydaje się, że euro złoty wraz z lekkim tu umocnieniem dolara, które prawdopodobnie będziemy obserwować, osłabi się i za chwilę, czyli dziś, jutro powinniśmy przetestować ostatnie szczyty, czyli 4,71. Tak więc złoty krótkoterminowo słabszy, średnioterminowo natomiast kluczowy poziom oporu to jest 4,7180, 4,72. Jeżeli udałoby się eurobykom tu wybić ten poziom, to później kolejny opór to dopiero 4,78.
Zmienności dużej na eurozłotym nie widzimy ostatnio, natomiast wydaje się, że też rynek dojrzał do tego, żeby korekta techniczna tej fali umocnienia, która panowała nam tu od października, czyli od poziomu 4,88, 4,90 do 4,62, czyli blisko tam 30 groszy, ta fala spadkowa, ta fala umocnienia złotego powinna zostać skorygowana. Czyli złoty raczej słabszy w najbliższych dniach. Zerknijmy na węglowodory, bo tam się sporo dzieje. Mam tu na myśli zwłaszcza nadgaz. Nadgaz po otwarciu się rynku terminowego w Stanach luką bessy osiąga nowe wielomiesięczne minima. <clears throat> Luka bessy, którą obserwujemy, może być ciężka do zamknięcia w najbliższych tygodniach, gdyż no, wygląda to dość kiepsko z punktu widzenia posiadaczy długich pozycji. Ostatni raz poziomy, które widzimy obecnie, były w lutym ubiegłego roku. Za chwilę więc będziemy osiągać nowe roczne minima. Kto by się spodziewał, że mając wojnę w Ukrainie, zablokowanie praktycznie handlu pomiędzy Rosją a Unią Europejską w zakresie gazu, bo przypomnę, Nord Stream 1 zamknięty, ograniczony przesył również pozostałymi gazociągami i przekierowanie się na gaz ze Stanów Zjednoczonych, czyli właśnie ten, którego notowania tu widzimy, i z Bliskiego Wschodu, czy przede wszystkim z Kataru, kto by się spodziewał, że będziemy obserwować w zasadzie rok po wybuchu wojny roczne minima. Rynki są nieprzewidywalne i to notowania nadgazu to wyraźnie pokazują, natomiast też z drugiej strony proszę też pamiętać, jaka jest charakterystyka tego rynku. Charakterystyka jest niezwykle zmienna. Innymi słowy, po wybijaniu jakichś minimów rynek wraca. Więc myślę, że również tak się teraz stanie, czyli jeszcze dociśniemy tu troszeczkę do dołu, po czym będziemy obserwować jakąś korektę techniczną. Rynek jest niezwykle szarpany i granie na wybicia jest raczej kiepskim, było raczej kiepskim pomysłem.
Natomiast na troszeczkę inna sytuacja jest na ropie. Tu testujemy spadkową linię trendu. Ropa w zasadzie od początku grudnia pozostaje w takiej korekcie wzrostowej i tu proszę zwrócić uwagę, pokazałem strzałkami momenty testowania tej linii, spadkowej linii trendu, tak? I teraz testujemy zarówno spadkową linię trendu, jak i średnią 55. Jeżeli uda się ropie wybić poziomy 81,5, mniej więcej 81,30, to jest możliwe wzmocnienie i podejście pod 90, tak? Natomiast no na razie musimy to przebić. Prawdę mówiąc, patrząc na dynamikę ruchu wzrostowego, wygląda to słabo. Wszystko wskazuje na to, że padł średnioterminowy sygnał kupna na złocie, bo złoto po raz pierwszy od maja ubiegłego roku wybiło poziom 1820. Tak wygląda wykres spotowy złota. Złoto po otwarciu się rynków terminowych, wczoraj złoto nie chodziło, przebił poziom 1820, przebił też, potwierdził wybicie średniej 55 na wykresie tygodniowym, która zmienia swój kierunek na wzrostowy. No i kolejny silny opór to są dopiero poziomy historycznych szczytów, czyli 2070 dolarów. Po drodze jeszcze mamy oczywiście taki troszeczkę mniej silny poziom oporu, czyli takie mniej istotne szczyty, to są poziomy 1920. Tym niemniej wydaje mi się, że rynek będzie teraz troszeczkę czuły na realizację zysków i zwróciłbym uwagę na piątkowe payrolle, bo rynek zaczyna się robić powoli wykupiony i kto wie, czy to było troszeczkę, nie była taka próba wciągnięcia graczy długich, po długiej stronie rynku, wycięcia stop lossów od krótkiej strony, po której nastąpi korekta. Charakter rynku przez ostatnie tygodnie, miesiące nawet pokazuje, że jest on dosyć szarpany, czyli jakiś mamy ruch dwa kroki do przodu, krok do tyłu, tak? Czy wcześniej dwa kroki do tyłu, krok do przodu. I dlatego też wyrysowałem tu taką linię do dołu, że kto wie, kto wie, czy nie będziemy mieć tu do czynienia z jakąś cofką. Natomiast średnioterminowo się sytuacja, można powiedzieć, poprawiła, gdyż wybity opór to pokazuje jednak siłę byków. I potwierdzeniem tego też jest zachowanie się platyny, którą pokazywałem Państwu w ubiegłym jeszcze roku, w grudniu. Tam pokazywałem taki trójkąt i proszę zwrócić uwagę, pod koniec ubiegłego roku doszło do wybicia z tego trójkąta.
I mamy trzecią z rzędu sesję wzrostową. Tym niemniej platyna, proszę zwrócić uwagę, testuje obecnie spadkową linię trendu i dolne ograniczenie, jednocześnie górne ograniczenie kanału, w którym się znajduje. To jest ten kanał, tu Państwo widzą, który obowiązuje w zasadzie od listopada 2020 roku. Przebicie, wyjście górą z tego kanału dałoby silny, silny impuls wzrostowy. Tym niemniej no musimy to przebić, tak? Żeby to przebić, kurs musi wyjść na wykresie tygodniowym powyżej, czyli powyżej tej spadkowej linii trendu. Podsumowując, wyjście z trójkąta, z konsolidacji, podejście pod spadkową linię trendu i też prawdopodobnie jakaś cofka. No zresztą to już widać na wykresie, proszę zwrócić uwagę, na wykresie dziennym mamy, rysuje się nam tu górny cień. Natomiast średnioterminowo wskazania są pozytywne. Dzisiaj do handlu wrócą też Amerykanie na Wall Street, handlując, będzie to pierwsza sesja w 2023 roku na rynku akcyjnym w Stanach Zjednoczonych. Kondycja amerykańskiego rynku akcji jest słaba. Wzrosty są mizerne, silnie korygowane, dynamika wzrostów jest bardzo kiepska. I pomimo tego, że aż się prosi tu o jakiś ruch wzrostowy większy, przypomnę, trend spadkowy na Wall Street trwa już rok. Szczyt na S&P 500 miał miejsce w pierwszych dniach stycznia. Tak? S&P 500 swój all-time high zaliczył 4 stycznia. Jutro będzie rok. To był all-time high na kontrakcie terminowym. To był dokładnie poziom 4808. Tak? Czyli jutro będzie rok, od kiedy S&P 500 zaliczył swoje historyczne maksima i od tego momentu ani razu nie wyszedł na nowe szczyty. I tak jak mówię, tak jak tu widać na wykresie, te wzrosty są dosyć mizerne. Jeżeli miałbym coś tu próbować prognozować, to widziałbym jeszcze jedno zejście w kierunku 3600, zanim będzie próba wygenerowania jakiejś większej fali wzrostowej. Można więc powiedzieć, że na rynkach amerykańskim rynku akcji panuje bessa, która z jednej strony objawia się spadkami cen akcji, a z drugiej strony ich deprecjacją jeszcze o wskaźnik inflacji. I na razie sygnałów do zmiany tej tendencji nie ma. Tak wygląda wykres dzienny.
S&P mamy raz, dwa, trzy podejścia pod spadkową linię trendu, trzy podejścia nieudane i z drugiej strony też brak jakichś impulsów, nie ma też jakiejś dynamiki spadków, tak więc nie ma tu w tej chwili zmienności, raczej szukałbym tej zmienności gdzie indziej, raczej chyba na walutach niż na indeksach, natomiast dla średnioterminowych graczy oczekiwałbym powolnego schodzenia w kierunku 3,5 tysiąca punktów. I tak samo wygląda troszeczkę DAX, w tym sensie tak samo, że tu również ostatnie dni nie rozpieszczały inwestorów, tu cały czas wchodzimy z boczniaka w boczniak, bo od początku listopada w zasadzie pozostawaliśmy najpierw w trendzie bocznym pomiędzy 14 200 a 14 500, po czym zeszliśmy półkę niżej i znowuż mamy trend boczny, tak? Mniej więcej od 15 grudnia pozostajemy pomiędzy poziomem 13 800 a 14 200, teraz atakujemy to 14 200, tak? I tu też chyba najlepszą strategią to jest gra po prostu w trendzie bocznym. Inaczej na tą chwilę nie widzę tu jakichś takich silnych sygnałów. Dopiero wyjście powyżej tej różowej belki, czyli powyżej 15 tysięcy dałoby szansę na wyprowadzenie ruchu wzrostowego oraz zejście poniżej 13 500 dałoby szansę na jakiś większy ruch spadkowy. I może jeszcze na koniec dwa wykresy. Jeden z wykresów to jest dość rzadko pokazywany również indeks i to jest indeks Nikkei. Chcę go pokazać, ponieważ jesteśmy w dość istotnym, ważnym technicznym poziomie. Tylko muszę go znaleźć. O, jest. Proszę zwrócić uwagę, tak wygląda Nikkei. Nikkei pozostaje w trendzie bocznym w zasadzie od marca ubiegłego roku. Jest to bardzo ciężki rynek, bardzo mocno szarpany, natomiast testujemy w tej chwili 25 500 punktów, czyli to są minima, które były trzykrotnie testowane w maju, w czerwcu oraz we wrześniu ubiegłego roku. No i teraz mamy styczeń, ponowny test. Jeżeli wybijemy ten poziom, otworzy to drogę do, no co tu dużo mówiąc, do bessy, tak, na Nikkeiu, bo później kolejne wsparcia, no to jest 24 200, ale to nie sądzę, żeby po przebywaniu przez 10 miesięcy w trendzie bocznym, żeby 200, 1000 punktów niżej wsparcie zatrzymało. Raczej bym wtedy widział już zejście tu w kierunku 20 tysięcy punktów. Tak więc dość ciekawa sytuacja. Natomiast wydaje mi się, że na razie po prostu utrzymamy ten trend boczny i odbijemy się podchodząc pod 27 tysięcy. I ostatni wykres w dniu dzisiejszym to jest po otwarciu Wall Street, otworzy się nam Apple. Apple w ubiegły tydzień <clears throat> wybił minima i wrócił. Mamy długi dolny cień od wsparcia. Jeżeli ten tydzień przyniósłby wzrost powyżej 132 dolarów, dałoby to szansę na wyprowadzenie jakiejś kontry wzrostowej. Natomiast zamknięcie się tygodnia poniżej minimów z ubiegłego tygodnia, czyli poniżej 126, mogłoby oznaczać poniżej 120, dobrze, 6. Już słabo widzę, tak, 126. No dałoby niedźwiedziom asa w rękawie w postaci zejścia nawet w okolice 100 dolarów. Tak więc ważą się losy średnioterminowego trendu na Apple'u. Proszę zwrócić uwagę, że trwałe przebicie 126 dałoby strukturę trendu spadkowego, tak? Czyli tu mamy niższy szczyt versus ten szczyt, który był ustanowiony rok temu, tu mamy dołek, który był w czerwcu i tu byłby też dołek niższy od tego dołka. Klasyczny trend spadkowy według teorii Dowa. Na dzień dzisiejszy bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w czwartek.
Dzięki. Dziękuję.